Siemka, z tej strony King, a to drugi odcinek z przygody z Kingiem. Tak, zbudowałem dom, wysłałem nawet chyba na YouTube'a film, jak znajduję dwa diaksy. Tu muszę jeszcze z-, wziąć inne rzeczy, poprzekładać tak jak tu. Czyli zbudowałem takie rzeczy, piecyki, to zrobiłem, a to wszystko zrobiłem taką windę chyba. Wszystko na dół. Zrobiłem tory, to skwa-, właśnie brakuje mi jeszcze. Dobra. Tu zrobiłem enchanting, da się na trzydziesty level. I no, na razie mam tu cztery wagoniki, tam mam chyba trzy wagoniki. Najgorsze jest wspinanie się do góry. Hmm, co ja miałem robić? Aha, dobra. Najpierw pojedziemy. Do Netheru będziemy szli, do pewnych rzeczy. I tu znalazłem jeszcze jedno źródełko lawy. Myślałam, że będą diaksy, ale znalazłem tylko żelazo. Chciałem wam to pokazać. I dobra, netherrack. Znalazłem tylko takie rzeczy. Żelazo. Aha, i zrobiłem sobie kolejny żelazny kilof. Już przyda kiedyś przynajmniej. <clears throat> O, i redstone też się przyda. Zrobiłem te tory, bo miałem strasznie dużo redstone. Redstone, redstone. <clears throat> Dobra. Patrzcie, już mam. W, um, pokażę wam u góry. Tutaj mam redstone, redstone. O, ale dobrze, że mam tutaj schody. Jezu, się wystraszyłem, że zrespię się gdzieś w lesie. Sorry za to stukanie od razu. Dobra, szybko tam lecimy. Dobrze, że mam rękę. To mnie nie wykopie. Dobra. Kopiemy łapką.
Jest, dobra, lecimy, lecimy. O yeah. Gdzie moje buty? Hmm, buty mi się spaliły chyba. No, spaliły mi się buty. Lol. Jezu, znowu. Teraz nie umrę, teraz dobiegnę. Szybko. Walić tą kolejkę. Tu. Mm. No ja tu straciłem level. To jest najgorsze. Dobra, idę do góry, pokażę wam, jak zenchantowałem. Zrobiłem ten enchant. Wiecie, że miałem łuk. Nie musi tu zdobyłem, po prostu zabijałem szkielety. <clears throat> Pająki. Poszłem tam, daleko leży prawie. O, tam. Tu znalazłem, tam znalazłem właśnie kanion. Dosyć fajny. Do którego dzisiaj się chyba wybierzemy. I patrzcie, ile ja mam tutaj redstone. O nie, mam butki nadal. I patrzcie, tu znalazłem w netherze, zabiłem pigmeny. Patrzcie, na jaki mam enchant. Nieskończoność i niezniszczalność. Enchanty idealne. Dobra, trzeba przypalić. To tam tu mam węgiel. Serio, jeden węgiel? Sam. Tu wziąłem też, zrobiłem, wziąłem sobie e, wiaderko z lawą. Dobra, to nie. Tam glin.
Tutaj fajny las bluskowy. Tu na mapie. W tamtą stronę jest śnieg. O, tu jest ten kanion. Tu właśnie e, budowałem się netherrackiem, wam pokażę. Bo wyszłem z netheru i tam jest, powinien gdzieś być mój portal. Tam nie wiem, gdzie on jest. Żelazo. Chyba gdzieś E, o, tam. Gdzieś tam sobie byłem. Ja tu się oglądam ogólnie, o właśnie za tym, za węglem. Nie wiem, może <clears throat> że puszczę jakąś muzyczkę w tło. Kacper bez was, albo
Skąd cię kojarzę, nie wiem, powiedz zanim wyjdziesz. Mijałem cię w snach, powiedz mi nim znikniesz. Jechaliśmy w windzie, mijałem cię w klubie. Jestem najarany, może widzę to co lubię. Jaki jest twój gust, wiesz, opisać nie umiem. Karmelowy wzrok, usta ma jak lukier. Nie wiem czy rozumiesz, o gustach nie dyskutuję. Ziomek lubi blond, alko włoszki na katunie. Duży czarny lubisz, jasny róż szatynki. Małe wąskie w talii, czy Tyłkiem jak lilki, na sportowo szpilki, młode, młode wilki biegają za nimi uzależnieni jak w Kill Bill. Bez was nie ma nas, świat zgasł, nie ma nic, bez nas nie ma was. Nie mamy jak żyć, łączy nić, dzieli przepaść, czasem nawet nie ma przebacz, ale wiem, że spotkamy się jeszcze raz. Bez was nie ma nas, świat zgasł, nie ma nic, bez nas nie ma was. Nie mamy jak żyć, łączy nić, dzieli przepaść, czasem nawet nie ma przebacz, ale wiem, że spotkamy się jeszcze raz. Są kobiety, które lecą na pieniądze i sławę, i mężczyźni tak puści, że znają tylko zabawę. Niby, niby na kawę, od Krakowa po Wawę. Jak wiesz, czego chcesz, szanuj kobietę jak mamę. Biorę bagaż na ramię, leci nowe nagranie. Jestem atramentem prawdy, niosę przesłanie. Szybko wchodzę w banie ci dziś, rzeka płynie, spada, liczy czas jak piach, przelatuje przez palce. Możesz być kimś albo nie zostawić nic, swą rodzinę zamienić na karcer. Bez was nie ma nas, świat zgasł, nie ma nic, bez nas nie ma was. Nie mamy jak żyć, łączy nić, dzieli przepaść, czasem nawet nie ma przebacz, ale wiem, że spotkamy się jeszcze raz. Bez was nie ma nas, świat zgasł, nie ma nic, bez nas nie ma was. Nie mamy jak żyć, łączy nić, dzieli przepaść, czasem nawet nie ma przebacz, ale wiem, że spotkamy się jeszcze raz.
When Jason was at the table, I kept on seeing him look at me while he's with that other girl. Do you think he was just doing that to make me jealous? Because he was totally texting me all night last night, and I don't know if it's a booty call or not. So, like, what do you think? Do you, did you think that girl was pretty? How did that girl even get in here? Do you see her? She's so short, and that dress is so tacky. Who wears cheetah? It's not even summer. Why does the D J keep on playing Summertime Sadness? After we get out of the bathroom, can we go smoke a cigarette? I really need one. But first, let me take a selfie.
Let me take a selfie.
Can you guys help me pick a filter? I don't know if I should go with X X Pro or Valencia. I want to look tan. What should my caption be? I want it to be clever. How about living with my bitches, hashtag live. I only got ten likes in the last five minutes. Do you think I should take it down? Let me take another selfie. Selfie, selfie. Let me take a selfie.
I want to see a music video. Who wants to be in the Chainsmokers music video?
So, wait, pause. Jason just liked my selfie. What a creep. Is that guy sleeping over there? Yeah, the one next to the girl with no shoes on. That's so ratchet. That girl is such a fake model. She definitely bought all her Instagram followers. Who goes out on Mondays? Okay, let's go take some shots. Oh no. Oh, I feel like I'm gonna throw up. Oh wait, never mind. I'm fine. Let's go dance. There's no vodka at this table. Do you know anyone else here? Oh my God, Jason just texted me. Should I go home with him? I guess I took a good selfie. Selfie, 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 selfie.
Let me take a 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 selfie.
W życiu piękne tylko chwile są. Smak radości wymieszany z gorzką łzą. W życiu piękne tylko momenty są, nim pochłonie je czasu oceanu to.
Szanuję chwilę, choć życie nieraz biło w plecy sztylet. Czas uciekał mi przez palce, niczym drobne zyle. Wierzyłem, muzyka zawsze była mym azylem. Miast używać pustych słów, lepiej przełknij ślinę. Los jak klepsydra, bywa przewrotny. Dni, ziarna piachu na twym oknie, deszczu krople. Wychyl swoje dłonie, poczujesz je, gdy dotkniesz, co przeżyłeś. Tylko twoje, nie obawiaj się, że zmokłeś. Po każdym deszczu wiatr rozwiewa ciemne chmury, słońca blask ogrzewa szare mury. Jestem tym, który odnalazł Boga na łonie natury, z dala od zakłamania syfu, zgiełku i chałtury. Słowem jak nożem, fałsz dźgam, gitaro graj, dopóki życie daje wenę, chwilo trwaj, dopóki prawda tlenem, rap mój haj. Tam gdzie spojrzenia szczere i prawdziwe, o takie więzi dbam.
W życiu piękne tylko chwile są, smak radości wymieszany z gorzką łzą. W życiu piękne tylko momenty są, nim pochłonie je czasu oceanu to. W życiu piękne są tylko chwile. Pamiętam pierwszy raz, gdy zobaczyłem oczy twe. W dłoni tylko w jedną stronę bilet. To był smak wolności, sentymentu ocierał łzę, gdy pierwszy joint smakował jak raj. Kilku za śmietnikiem paliliśmy tydzień gram, gdy szlajaliśmy się pośród podwórek i bram. Mocno czuwał anioł stróż jak talizman. Gdy goniła nas policja, nogi szybkie jak gepard. Smak wygranej, piękna chwila, wie to Lukasyno Bart. Wszystko było takie proste, dzisiaj poziom level hard. Tak to miał nie fartę, wpadł na ładnych parę lat. I tak zmienił nas i wszystko dookoła świat. Nie jedno marzenie runęło jak domek z kart. Kolekcjonuj piękne chwile jak fotki sprzed lat, nim zabije je jak sztylet czas. W życiu piękne tylko chwile są, smak radości wymieszany z gorzką łzą. W życiu piękne tylko momenty są, nim pochłonie je czasu oceanu to.